Gramy razem i rozwijamy ten festiwal, najpiękniejszy festiwal w regionie, już nie tylko w Paradyżu, ale w wielu miejscach. Zachwyca publiczność, chociaż jest to festiwal muzyki dawnej, a jednak zna- znajduje coraz więcej zwolenników. Dlatego wspieramy festiwal coraz większą kwotą. W ubiegłym roku to było sto czterdzieści pięć tysięcy, w tym roku w budżecie zaplanowaliśmy dwieście pięćdziesiąt tysięcy i będzie się działo już od maja.
Podobnie jak od dwudziestu lat będziemy mieć Muzykę w Raju, podobnie jak od jedenastu lat Przedsionek Raju. To bardzo ciekawy, ciekawy moment, ponieważ wracamy tak naprawdę już do tego rytmu przedpandemicznego. To jest pierwszy rok, kiedy możemy powiedzieć, że i cykl koncertowy, i festiwal odbędą się w takiej formule, jaką sobie wymarzyliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Przedsionek Raju odbędzie się na przełomie maja i czerwca, od dwudziestego czwartego maja do czwartego czerwca. Będzie liczył dziesięć koncertów, które odbędą się jak zwykle w małych miejscowościach, na wsiach ziemi lubuskiej. Kilka miejscowości pojawi się pierwszy raz na planie, na, na mapie Przedsionka, to będzie między innymi Lubsko, Przytoczna i Kostrzyn nad Odrą. Nie ma Woodstocku, jest Przedsionek Raju. Natomiast od czwartego do dwudziestego sierpnia kolejna edycja Muzyki w Raju, dwudziesta pierwsza albo dwudziesta, zależnie od tego, jak, jak liczymy. Bardzo interesująca, ponieważ pojawi się grupa muzyków, którzy nigdy jeszcze w, w Polsce w ogóle nie występowali, a oprócz tego festiwal odwiedzi kilka nowych miejscowości, między innymi po raz pierwszy podzielonogórski Zabór, więc mieszkańcy Zielonej Góry nie będą się już mogli skarżyć na to, że trzeba jechać do Paradyża, żeby słuchać muzyki dawnej.